Czasami chciałabym się znaleźć w takich pieńkach i w takiej stajni, rzucić wszystko, zająć się czymś zupełnie innym, jak bohaterka tej książki. Świetnie i z ogromnym poczuciem humoru, jak to zwykle u Izy Frączyk napisana powieść. Polecam gorąco. Lucyna Olejniczak, jedna z recenzji, czytam z y, okładki tyłówkowej tak zwanej, na autorka Iza Frączyk. Ze mną, dzień dobry.
Dzień dobry, witam cię, witam Państwa.
No tak, to jest już, to jest pierwsza część trylogii. Drugą już muszę się pochwalić, że ja już znam, ale jeszcze Państwo na tę drugą część poczekają cierpliwie.
Do lipca.
No, do lipca. Trzecia też, jak rozumiem, zamknięta, ale, ale w swoim czasie ujrzy światło dzienne. A jesteśmy świeżo po premierze tej pierwszej. Czyli właśnie możesz już odetchnąć z ulgą i pożegnać mentalnie w pewnym sensie stajnię.
No cóż, mentalnie podczas tworzenia ta stajnia wyssała mnie jak wampir normalnie, bo ja już miałam tak dosyć już pod koniec.
Domyślam się.
Potem jak już postawiłam tą ostatnią kropkę, mówię sobie, Boże, więcej żadnych koni, krów, świń, po prostu żadnego inwentarza żywego już później nie mogliśmy się już doliczyć tego, ile tego było w tych trzech częściach. No ale udało się. No i rzeczywiście, no, no, już, już mam, mam tego troszeczkę dosyć, zwłaszcza że jeszcze mnie czeka trochę roboty takiej tej technicznej, obróbkowej.
No teraz tak, ta techniczna jest
Druga część, korekta taka ostateczna już po łamaniu i trzecia część właśnie już jest świeżo po pierwszej redakcji, też na mnie czeka. Ja w międzyczasie nienawidzę czytać swoich książek.
to chyba najmniej przyjemna część, co? No tak.
Nienawidzę, po prostu kończę książkę, żeby ją wysłać, muszę ją przeczytać i to już nie jest takie fajne, nie lubię.
Niesamowite. Ale dlaczego? Perfekcjonizm sprawia, że tu byś zmieniła, tam byś poprawiła, czy, czy co?
Nie, no to wiadomo, że czytam i poprawiam, ale po prostu nie, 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 nie.
A poprawiasz w nieskończoność, czy starasz się...
Ja staram się nie, nie rzeźbić za bardzo tego tekstu, ponieważ wychodzę z założenia, że to nie są jakieś super mega wiekopomne dzieła, gdzie trzeba by było tutaj się doktoryzować, czy ma być lub, czy albo i czy zdanie ma być bardziej czy mniej złożone. Dlatego też chyba redaktorzy lubią ze mną pracować, bo ja za bardzo się nie czepiam. Po prostu nawet prosiłam, żeby, żeby zawsze tekst po poprawkach był bez systemu nanoszenia zmian. Mam po prostu tekst na czarno i jak coś mi się rzeczywiście nie podoba i ktoś mi coś zrobi nie tak, jak ja bym chciała, żeby było, to ja to sobie z powrotem po prostu pozmieniam.
Aha.
Ale jeżeli jest...
A chciałam cię pytać właśnie, czy to prawda, że dostajesz swój tekst i masz tam milion czerwonych zakreśleń?
Tak, a żeby tylko czerwonych, tam są wszystkie kolory tęczy.
Alek Rogoziński. Pisarz Alek Rogoziński. E, już tak o nim będę mówić i myśleć zawsze. Mówi, że to no, na ego działa kiepsko, bo to się można załamać, bo masz takie poczucie w pierwszej chwili, że o Jezu, wszystko źle. Nie?
No cóż, ale to znaczy inaczej, w zależności od tego, na ile mamy dystans do tego, co robimy, na ile serio traktujemy to, co robimy. No akurat traktuję moją pracę jako No z takim dużym, dużym luzem i właśnie z dużym dystansem, też z pokorą.
Ty jesteś w ogóle wyluzowana dziewczyna, nie?
Tak, staram się nie szukać kłopotów tam, gdzie ich nie ma i na pewno nie będę sobie przysparzać problemów przy jakiejś redakcji, no bo, no bo czy ktoś po prostu użyje dwóch innych słów zamiast tego, co ja sobie wymyśliłam, to naprawdę nie ma znaczenia.
Tak, trochę tak, aczkolwiek no, są pewne rzeczy, których bardzo skrupulatnie pilnujesz.
No zdecydowanie, no są wiadomo pewne, czasem są takie smaczki, które chciałam przemycić i nagle ktoś mi pozmienia, tak? I pamiętam, była taka anegdota przy książce Koniec świata, gdzie główna bohaterka Marylka pracowała w agencji reklamowej, była copywriterką i miała takiego strasznie męczącego klienta zagranicznego, który ją zawsze wytrącał z równowagi.
A, widzisz.
No i ona, no jak zawsze jak do niej dzwonił, to no, do, do, doprowadzał ją po prostu do szewskiej pasji. I ona w pewnym momencie już taka wściekła, z taką pianą na ustach, rzuca tym telefonem i mówi: dupek dzwoncy. No i cóż, dostaję tekst po redakcji, po korekcie i cóż mam napisane?
Dzwoniący?
Dupek dzwoniący. Jest jak byk. Okazało się, że w ogóle ten dzwoncy to jest określenie, to jest regionalizm małopolski, o czym ja nie wiedziałam, ale ponieważ pan redaktor i korektor pochodził z Warszawy, więc w ogóle nie znał tego określenia, no i poszedł ten dzwoniący, poszedł ten dupek dzwoniący, jak Boga kocham, w pierwszym rozdziale, ja się załamałam, że nie można było tego poprawić.
Ja też nie znam. Patrz, niby taki drobiazg, nie?
Tak, no, no Bogu dzięki, że on dzwonił. Więc to akurat <laughs> się udało, że się chociaż zgadzało.
<laughs> Się chociaż zgadzało.
Ale takie historie się po prostu dzieją. No po prostu było to wcześniej niewyłapane i a na przykład w jednej z książek jest żona bohatera, ma na imię Magda, a na tam, nie wiem, dwusetnej stronie nagle ma na imię Marta.
O, no to są niebezpieczne historie.
I więc są takie rzeczy, to się zdarza i nie ma właściwie książek, które by nie miały nic z takich, z takich małych wpadek.
Mhm. I to jest tak, że redaktor bardzo czuwa, to znaczy do jego zadania należy również to, żeby wychwycił takie logiczne błędy?
Tak, i merytoryczne. Na przykład <laughs> tutaj raz miałam inną panią redaktorkę niż tą, z którą zwykle pracuję. I pani mi wręcz zarzuciła na marginesie taką uwagę, której się nie dało wykreślić bez tego systemu zaznaczania zmian, że ona ostatnio była w szpitalu i było świetne jedzenie, a ja napisałam, że takie paskudne jedzenie dają w szpitalu. I że to się nie zgadza, bo ona była i ona jadła.
Aha, okej.
No więc takie rzeczy, no, no niestety, no, no, no naprawdę, takie rzeczy też się dzieją, więc trzeba czytać dokładnie.
To niesamowite, no.
Ja staram się, żeby zawsze i zawsze o to proszę, żeby w wydawnictwie no, redagował i korygował i robił korektę ten sam zespół, żeby to były te same osoby, bo my już się znamy.
No jasne. Która to książka?
Oni wie, to już będzie okładka dziewiąta, ale jedno wznowienie było, znamy się, znaczy nie, nie, to akurat było chyba pięć czy sześć książek w tym, z tym zespołem, ale już wiemy, każdy z nas ma jakąś manierę, każdy, ja już wiem, co pani, pani zajmująca się redakcją, tudzież pan od korekty, co oni lubią mi tam pozmieniać i pomieszać, na co mam uważać.
No, no to się już znacie. W tym, w tym zespołem.
Oni już wiedzą, co ja lubię jaką, jaką ja mam manierę. Ostatnio nadużywam słowa wprawdzie. Tak, przy redakcji jednej z książek znalazłam chyba siedemdziesiąt razy to słowo <laughs> użyte.
Naprawdę? A ja nadużywam słowa absolutnie.
Teraz już sobie piszę. Tak, absolutnie, tymczasem, aczkolwiek to są takie...
Po prostu absolutnie jest u mnie wszystkim, wiesz.
Tak, tak.
Absolutnie tak, absolutnie nie, absolutnie masz rację.
Mhm. Tak, i dokładnie tak.
<laughs> I dokładnie tak.
Tak.
No są takie historie.
<laughs> Ale czasem takie słowo się do człowieka przyczepi i, i tak.
I to na chwilowo, okresowo, tak.
Mhm.
Stajnia w Pieńkach. Dlaczego stajnia? Skąd ci się wzięła stajnia? Bo te miejsca akcji twoich bohaterów, różnych twoich książek, no są raczej takie bardziej, z tego co kojarzę, miejskie, a tu taka sielskość nagle wkroczyła do twojego życia. Może potrzeba jakaś? Freud może odkrył jakąś potrzebę w tobie wewnętrzną.
Nie. No nie, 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 skąd? Ja po prostu wakacje spędzam w stadninie.
A, wszystko jasne.
I stamtąd się to wzięło, chociaż ja tam jeżdżę od ładnych paru lat i nie wpadłam na to wcześniej. Dopiero tutaj nas, mnie zainspirował taki nieprzyjemny incydent, ponieważ no, źrebaczek nam padł podczas naszego pobytu. Strasznie długo walczono o jego życie.
A tak, tak. I taka akcja też się tu odbywa.
I on był taki cudowny, bo on się w ogóle urodził w piątek trzynastego, był taki śliczny, ale problem miał z pojawieniem się na świecie, trzeba mu było pomagać, trzeba było go uczyć jeść. No, on był przepiękny, ale był taki, taki był jakiś taki delikatny i pechowy. No i po trzech miesiącach, czy tam, nie pamiętam już dokładnie, no ale się no nie udało. No i na następny dzień tak mnie jakoś po prostu tknęło. Ja mówię, kurczę, my tego źrebaczka tutaj zaraz usadzimy gdzieś w akcji, zaraz coś tutaj będziemy mieli. Zwłaszcza, że mam miejsce, w którym, o którym dużo wiem, gdzie mogę się zapytać. Mam...
Tak, bo tutaj takiej dokumentacyjnej, merytorycznej wiedzy jest sporo. No, trzeba naprawdę ją mieć.
No jest sporo, jest. Jest, jest. No trzeba mieć skądś tą wiedzę wyczasnąć.
Czerpać. Ale też domyślam się, że to mimo, że tak spędzałaś wakacje i konie gdzieś są jakąś twoją prywatną pasją, to też sporo nie wiedziałaś i na potrzeby pisania trylogii musiałaś się dowiedzieć.
Mnóstwo się musiałam nauczyć, ale konie w ogóle nie są moją pasją, bo ja mam potworną alergię na konie, a jeszcze jestem takim beztalenciem jeździeckim, że, że w ogóle dałam sobie spokój po dziesiątej lekcji, jeszcze spadłam, połamałam sobie żebra, więc z koni się wyleczyłam, ale moja rodzina jeździ, więc ja nie mam tutaj innego wyjścia, jak czasem do stadniny się zameldować na dłużej.
Tak? Uff. No to ci powiem, że to niesamowite, dlatego że czytając książkę ma się poczucie, że no, autorka kocha konie, wiesz.
Tak, tak, w ogóle też, też u mnie w wydawnictwie robiliśmy, zostałam zaproszona na sesję zdjęciową właśnie promującą tą książkę, tą sagę stajenną, no i wywieźli mnie do stadniny w dziesiątego grudnia.
To, to, to jest dar. Oj,
<laughs> Przy wichurze takiej, że jak robiono mi na tym padoku zdjęcia, to łzy mi leciały, wpadały mi do uszu, po prostu takie warunki były kosmiczne, ale zawieźli mnie do stajni.
przeżyłaś to?
Ja mówię, słuchajcie, ja nie wejdę do stajni, bo ja mam taką alergię, że może jak tu by stała R K ze pełnym zakresem sterydów ratujących życie, to ja bym może na chwilę do tej stajni weszła.
Ja to rozumiem.
A oni w szoku, mówi, jak to? Napisałaś trylogię i ty nie wejdziesz do stajni?
Dokładnie, wiesz, to jest abstrakcyjne.
Jakim cudem? <laughs> Mówię, no właśnie, no takim cudem. No, niekoniecznie, no w końcu przecież O lotach w kosmos ostatnio <laughs> sugerowałaś mi, że dobrze, że nie piszę o lotach w kosmos, bo, bo by trzeba było tam pojechać.
Tak, bo to potrzeba było.
Właśnie niekoniecznie trzeba być na Księżycu, żeby o Księżycu książkę napisać.
Racja, racja, racja.
Hmm?
Co ci tam już w głowie się rodzi nowego? Czy odpoczywasz trochę?
Nie, no ja nie odpoczywam, bo
Znaczy teraz to zaczęła się machina, no taka medialno-promocyjna, nie?
tak, tak, no tutaj trzeba no jednak sporo tych działań promocyjnych zaliczyć. Ja właściwie tak, no teraz mam tą robotę taką techniczną z tekstem. Mam redakcję, mam korektę dwóch pozostałych części i muszę się z tego, co robię teraz, muszę się z tego wyrwać, bo ja już jestem zupełnie gdzieś indziej.
Tak, to... to...
Ja jestem już na stacji narciarskiej na Śnieżnej Grani.
Żartujesz?
Tak, ja kupuję ratraki, naśnieżam stoki, <laughs> robię różne dziwne rzeczy.
Czyli lat, latem jeździsz na nartach?
Tak, latem jeżdżę na nartach.
To może jakąś opowieść wigilijną byś teraz napisała, wiesz, idąc tym tropem myślenia.
Ale wiesz co, ale w każdej z moich książek jest Wigilia. I zawsze jakiś przepis jest przemycony i, i zawsze, zawsze się Wigilia zdarzy.
To prawda.
Więc tutaj Wigilii raczej nie będzie, bo jesteśmy tak jakoś w maju teraz z akcją, a już kończymy pierwszą część pomalutku. Myślę, że będą dwie. Zobaczymy, czy ten temat się spodoba.
Maszyna do pisania jesteś.
Dlaczego? Nie, to piszę strasznie długo się teraz ślamazar, ślamazarzy mi się, czy ślimaczy mi się ten, ten nowy tekst, bo zaczęłam w listopadzie, a po drodze święta, ferie, jedne, drugie i tak dalej.
No, wybijało trochę z rytmu.
To wybija z rytmu. Także powinnam po prostu sobie dać trzy miesiące.
A średnio jak długo piszesz książkę? Mhm.
A teraz już od listopada i jeszcze nie skończyłam.
Mhm.
No więc zdecydowanie nie powinnam pisać w zimie.
No.
<laughs>
<laughs> Widzisz, tak. Zdecydowanie trzeba wyjechać w jakieś ciepłe kraje, usiąść nad brzegiem oceanu i, i tworzyć.
Oj, chyba bym umarła z nudów.
<laughs> To nie ty, to nie ty.
Naprawdę. <laughs> Muszę. Nie, nie, u mnie musi się coś dziać cały czas. Jak, jak, nawet jak się nie dzieje, to sobie coś znajdę.
No dobra, to powiedzmy trochę coś więcej o tej bohaterce, bo ja ją znam, ty ją znasz jeszcze lepiej, ale niech nasi słuchacze też trochę jej poznają, a ja nie chcę mówić, żeby za dużo nie zdradzić przez przypadek, niechcący.
Mhm, tak, to teraz będzie na mnie, jak zwykle.
<laughs> Teraz będzie na ciebie, tak, wolę tak.
<laughs> No cóż, no mamy Magdę. Magda jest osobą taką dosyć fajną. To jest fajna dziewczyna, która niestety w życiu, której w życiu zdarzyło się zagapić. Ona się zagapiła na tyle, że w ostatniej dosłownie chwili zorientowała się, że spędza życzenia innych, spełnia życzenia innych, nie swoje. Stąd właśnie tytuł Koncert cudzych życzeń. W ostatniej chwili się opamiętała, że jednak takie życie jej nie odpowiada, że mimo wszystko, mimo tego, że się poświęca, właściwie ona ważna dla nikogo za bardzo nie jest, ale też życie płata jej figla, ponieważ rzuca ją w zupełnie inne warunki, w zupełnie inne środowisko. Ona jest kadrową z biura. Tymczasem ląduje w stadninie i to w stadninie po prostu, która jest ruiną. I musi się tym jakoś zająć, musi to, to jakoś wszystko tam zorganizować, musi ruszyć ten cały interes, który praktycznie nie ma prawa bytu. I ona właściwie, ona ma mnóstwo szczęścia.
Ona ma mnóstwo szczęścia, ponieważ mnóstwo decyzji podejmuje kompletnie ad hoc, totalnie intuicyjnie. No i niestety każdy fachowiec, kto się zna na temacie, jakby tak przeanalizował tę jej decyzję, no by się złapał za głowę. W życiu sam nie podjąłby takiej decyzji. Tymczasem ona się rzuca po prostu intuicyjnie na pewne rzeczy i się udaje. I czasem ma szczęście, czasem jej ludzie pomogą, czasem tak okoliczności się poukładają, a czasem po prostu decyzja była właściwa.
A czasem płacze nie ma siły i, i, i pojawia się wielka wątpliwość życia.
Ależ oczywiście to mamy, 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 mamy cały wachlarz emocji i, i ona naprawdę dostaje w kość. Mój redaktor prowadzący z wydawnictwa pod koniec trzeciej części, kiedy na chwilę utknęłam i wysłałam mu tekst, żeby może coś mi podpowiedział, co mam dalej robić, zadzwonił do mnie i mówi, wiesz co, kurczę, ja tak bym chciał, żeby tej dziewczynie się w końcu udało, że, żeby po prostu już ileż tych kłód pod nogi możesz jej rzucać.
O!
Ja bym chciał, żeby ona miała pieniądze w końcu, żeby ona, żeby ona była szczęśliwa, żeby jej się w końcu udało, po prostu ile można, po prostu ile, no ona już zasłużyła, tak?
Rozwiązuj jej. Mhm. O, to ciekawe, o czym mówisz.
Także Magdę, Magdę lubią.
Podoba mi się też ten... Pro... Wiesz, zdradziłaś między słowami, tego się do... uczepię, bo podoba mi się ten proces. Zdarza się, że utkniesz i, i, i prosisz o, o inspirację?
Tak. Tak, czasem się zdarza, no, już przy trzytomowej y, powieści y, gdzieś po prostu jakiś taki korek, korek gdzieś mnie tutaj przytkał na chwilę.
Może. Czy to nie jest tak, że ty masz koncepcję całości od początku?
Nie.
No.
Nie, ja piszę na bieżąco. To jest mhm. akcja, która powstaje właściwie ze stronicy na stronicę i ja nie wiem, co jest na, w następnym akapicie. Czasem mi się wydaje, że ja wiem, co będzie na następnej stronie, jaka będzie następna scena, jak się skończy, a to mi się tylko tak wydaje, <laughs> że niestety.
Magda ma coś z ciebie?
Nie.
No właśnie.
Nie, Magda jest takim miksem, miksem nie wiadomo czyim.
Kompletnie.
Ja nie odwzorowuję takich bohaterów.
Śni, śni ci się fabuła czasami?
Nie.
Nie masz takich snów?
Nie, nie, nie śni mi się fabuła. Ja po prostu, ona mi tak jakoś, nie wiem, spada na mnie.
A łapie cię wena w najmniej oczekiwanych momentach i musisz zapisać wtedy pomysł? Czy, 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 czy wena to bzdura?
Nie, nie, nie. Czasem mnie na przykład złapie jakieś takie fajne zdanie.
No, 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 no.
I mówię, dobra, zapiszę takie fajne, takie, takie, takie treściwe, takie fantastyczne, takie, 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 takie mięsiste zdanie, takie fajne.
Tak popłynęło, tak.
I oczywiście zapiszę, tylko nie pamiętam nigdy gdzie, także wolę <laughs> zapamiętać.
<laughs> Tak, tak, znam to.
Tak jak dyktafon miałam w samochodzie i, i za każdym razem jak było takie zdanie, które mnie dopadło w podróży, no to tak, no to dyktafon, no fakt, no jest, tylko ma rozładowaną baterię. No jak już rozładowałam baterię, to zapominałam, gdzie dawałam dyktafon.
Dokładnie.
A jak już w końcu udało mi się coś nagrać, to, to, to zapomniałam już w ogóle do której książki i, i, i zgubiłam dyktafon.
Dokładnie.
No i <laughs> więc lepiej sobie dać spokój.
Wiem, o co chodzi. Izabella Frączyk, pisarka, pamięta jeszcze tę Izabelę sprzed pisania?
No pewnie, że tak. Właściwie jestem...
To była inna dziewczyna?
Nie. Nie, ja się kompletnie nie, nie zmieniłam. Ostatnio koleżanka tak, tak nie wiedziała, czym ja się zajmuję i w końcu ja się przyznałam. Ona mówi, tak? Ty piszesz książki? Przecież ty jesteś całkiem normalna, nie? <laughs> Ja mówię, no dlaczego mam być nienormalna?
I teraz dziękować, czy się obrazić?
No jak? Przecież powinnaś ci odbić jakaś palma, jakaś korba, jakaś woda sodowa.
Nie? A? Tak, tak, bo to jest, robi wrażenie, nie?
Ja mówię, ale po co?
To
Ja mówię, ale w takiej okazji, tak? No, no ktoś, no tak jak na przykład mamy lekarza i, i na przykład zoperuje pacjenta i w związku z tym, co, on jest jakimś kimś nadzwyczajnym, nad człowiekiem.
nad człowiekiem.
Nie, po prostu wykonuje swoją pracę. Tak samo jak ja wykonuję moją pracę.
Ale szczęście dało ci pisanie?
Samo pisanie, y, tak, ponieważ y, cała ta, y, ogólnie mówiąc, robota y, daje mi to, co kiedyś mi zabrano, bo ja zaczynałam od takiej mm, fuchy, można powiedzieć, mocno dynamicznej. Pracowałam w terenie, dużo jeździłam samochodem, odwiedzałam klientów, organizowałam różne eventy, konferencje, promocje. Ja byłam w ciągłym ruchu. Nagle, jak już zaczęłam awansować, usadzono mnie na sali konferencyjnej z uchwałami zarządu, z jakimiś radami nadzorczymi i tak dalej.
To strasznie brzmi.
I tak, to brzmi okropnie. I ja po prostu stamtąd ja się wyrywałam, szukałam sobie pretekstu, że ja na przykład mam spotkanie w Gdańsku i ja koniecznie muszę osobiście, więc wsiadałam w samochód i wypruwałam z biura na te parę dni, na te parę dni, żeby, żeby po prostu z tego uciec.
Mhm. Ucieczka.
I to ja się dusiłam w biurze. Później jakoś tak się życie poukładało, że no już zrezygnowałam z tego, wiadomo, małe dzieci i tak dalej. No w życiu jest troszeczkę, troszeczkę się wszystko zmienia. A ta praca dała mi to, że ja jako domator mogę się wyżywać w domu, pracując właśnie, no, krótko mówiąc, w kuchni, tudzież w różnych innych miejscach, na tarasie, gdzieś w ogródku, w garażu, gdzie tam mnie akurat dopadnie. A z drugiej strony są takie momenty, kiedy ja już czuję, że mam dosyć, że ja potrzebuję ludzi i wtedy wsiadam w samochód, jadę na spotkania autorskie, jadę na spotkania takie jak tutaj do ciebie. I ja wracam po takich dwóch, trzech dniach do domu tak naładowana pozytywnie, jest tak, jest takim powerem i mogę znowu siedzieć dwa miesiące i pisać i w ogóle nosa, nosa nie wystawiać, więc mogę <laughs> pisać, gadać i jeździć samochodem, czyli robić te trzy rzeczy, które w pracy lubię najbardziej, dokładnie.
Że można znowu siadać i pisać. To jest piękne. Piękne. Kochasz najbardziej. Tak.
Dlatego daje mi szczęście, tak.
Um, koncert cudzych życzeń dla Państwa. Proszę pisać maile. Czas dla ciebie małpa r d c kropka p l. Czas dla ciebie małpa r d c kropka p l. Mamy trzy książki dla pierwszych trzech osób, które do nas napiszą. napiszą. Izabella Frączyk była naszym gościem. Dziękuję Ci pięknie. Czekam na kolejną część, tę ostatnią.
Ja również serdecznie, również serdecznie dziękuję.